Wygląda jak jakieś muzeum.
Snów o potędze. Bogaci głupcy handlowali tu marzeniami. Złoty dowód na czyjeś przerośnięte ego.
Ta. Ciekawe czyje.
Mówisz o reliku?
Tak to nazwali.
Tym samym, który ktoś ukradł Arasace i tego samego wieczoru wpędził starego do grobu.
Złożyło się.
Dziękuję za szczerość.
Złożyło się.
Próbowałem się wynurzyć, ale tonąłem. A kiedy Songbird straciła kontrolę nad Chimerą, woda zmieniła się w gorącą smołę.
Źle to wszystko brzmi.
Nie najlepiej. Dziewczyna zagadka. Lubię takie. Ale to się zawsze źle kończy. Widzisz dym? Dogtown wybrało nowego papieża.
Albo dziś rozbił się wiceprezydent.